Dzień dobry. A dzisiaj opowieści morskie. Wspomnienia tropików. Za oknem jest chłodno i deszczowo. To pora powspominać, jak było <laughs> gorąco i super gorąco. Kąpałem się z krokodylami. <clears throat> Nie wiedząc o tym, że, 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 tak, że tak jest. No więc historia jest taka. Przepływaliśmy wielokrotnie przez kanał Panamski, bo pracowałem dziesięć, lin-, dziesięć lat na linii Miami na Florydzie do Peru przez kanał Panamski. No i wiele portów po drodze. No i myśmy wielokrotnie, no ze sto razy przepływaliśmy przez ten kanał i wielokrotnie na jezioro Gatun stawaliśmy na kotwicy. To w środku już w kanale panamskim jest woda słodka. No i to jest tak, woda krystalicznie czysta, ciepła, trzydzieści dwa stopnie, słodka, e, upał. No więc jak, no jak to powiedzieć, no z przyjemnością fajnie się wykąpać, prawda? No ale pytałem zawsze pilotów, czy tu jest bezpiecznie, czy tu nie ma jakichś tam, no właśnie krokodyli, tak? Bo słyszałem, że jakieś są. No ale odpowiedź zawsze pilotów była taka sama. Panie kapitanie, krokodyle są daleko stąd, e, tam daleko w rzekach to są, ale tu na jeziorze nie ma. Ja sobie myślę tak, no statki pływają, to robią niesamowity hałas. Śruby nasze są średnicy pięciu, sześciu i siedmiu metrów, a jeszcze większe też bywają. Więc jak ta śruba pracuje, to robi nieprawdopodobne zawirowania wody i straszny hałas. No więc sobie myślę, no faktycznie te krokodyle tu nie powinno być. Kąpałem się za trzydzieści razy. Wszystko fajnie było. Któregoś razu po, wykąp-, po kąpieli E, idę na mostek i patrzę, koło burty przepływają dwa krokodyle, takie po pięć sześć metrów, no ogromne. I ja potem pytam pilota, mówię, panie, mówiłeś waćpa, że tu nie ma, a koło burty przepłynęły dwa. A on mówi, no wie pan, czasami są. <laughs> O kurde, ja się tu kąpię, relaksuję się w wodzie. No nie chciał być zżarty przez krokodyla. Ja się normalnie spociłem. <laughs> Tak od razu sobie taki pot spłynął. No, paszcza tego krokodyla miała z metr. I potem tak z-, zacząłem kojarzyć inaczej, tak, że te krokodyle się tu urodziły i im tam pewnie ten hałas tych śrub nie przeszkadza. No niesamowite. No, <clears throat> Bóg mnie uratował wielokrotnie z mnóstwa głupich pomysłów. Pomysłów. No dzisiaj mam ho, ho. Jeszcze trochę.
Bóg mnie ratuje od dziecka. Jeszcze pewnie nie zauważyłem, znaczy na pewno nie zauważyłem wszystkich razy, kiedy Bóg mnie ratował. Kiedy teraz uratował mnie po raz kolejny. Bardzo Panie Boże dziękuję, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Ja wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.